Nie będą uczyć nas historii Niemcy ani Żydzi. Nie będą naszych dzieci wychowywać i tolerancji uczyć dewianci. Nie będą. I nie będzie nam eurokołchozowa Rada Komisarzy Ludowych tłumaczyła, jak mamy się rządzić we własnym państwie. A jeszcze ze starych, ale jarych szlagierów. Stop segregacji sanitarnej, precz z W H O, a jeszcze stop ukrainizacji Polski i stop banderyzacji polskiej racji stanu. I szanowni państwo, jestem jedynym kandydatem, który staje do tych wyborów z tymi kartami czystymi wobec państwa. Ja nie dezinformowałem. Ja ostrzegałem. Ja się nie pomyliłem. Sięgnijmy po kontrolę nad naszym własnym życiem. Sięgnijmy po niepodległość w naszym własnym państwie.